LEGO Friends cztery jeden jeden dwa jeden Spływ pontonem. Przeznaczony dla osób w wieku sześć dwanaście lat. W zestawie znajdziemy dwie minifigurki laleczki, Andreę oraz Oliwię. Mamy tu także niedźwiadka. Most z rzeką o wymiarach: wysokość dziewięć centymetrów, szerokość dwadzieścia jeden centymetrów, głębokość czternaście centymetrów, przy której jest drzewo, ściana wspinaczkowa, miejsce na ognisko, flaga z informacją o obozie. Jest tu także namiot z dwoma łóżkami, ławka, drogowskaz, ponton z wiosłami, aparat, ryba, lampa, kamizelki ratunkowe, kompas, okulary przeciwsłoneczne, kask. Możesz także połączyć ten zestaw z LEGO Friends cztery jeden jeden dwa zero Letni obóz łuczniczy oraz LEGO Friends cztery jeden jeden dwa dwa Domek na drzewie, by mieć jeszcze fajniejsze przygody na świeżym powietrzu. Zestaw składa się z trzystu dwudziestu elementów. Oliwia i Andrea biorą udział w zawodach. Ich zadanie polega na jak najszybszym spłynięciu w pontonie. Tylko odpowiedni trening i sprzęt mogą umożliwić dziewczynkom zwycięstwo. Podczas spływu trzeba dobrze się orientować w terenie i uważać na małego niedźwiadka, który nurkuje w poszukiwaniu ryb. Jeżeli wygrasz te zawody, będziesz dumna z siebie i z wysiłku, który włożyłaś w te zawody. Podziel się swoimi spostrzeżeniami podczas wieczornego ogniska, a potem idźcie do namiotu na zasłużony odpoczynek. Pamiętajcie, że jutro jest dalszy ciąg.